Jakie cechy w wieku szkolnym wskazywały na twoje zacięcie do przedsiębiorczości?
Wiesz co, myślę, że wychowanie w biedzie i to jest taka chęć tego osiągnięcia czegoś. Ja pamiętam, jak mi koledzy gdzieś tam, ja nie miałem butów, a ktoś miał buty Nike i jak kurczę, jak ja miałem takie pragnienie posiadania czegoś, czyli jak czegoś nie miałem, to ogromna taka chęć, kurczę, chciałbym to mieć. I to może dzisiaj jest takie puste, ale wtedy ta bieda powodowała, że no chciało się, widziało się u kogoś, że ktoś to ma i ja miałem taką cechę, że chciałem to mieć. Dużo gadałem, byłem przewodniczącym klasy i myślę, że to są też takie cechy, że jak rozmawiam z najbogatszymi Polakami, to oni jako dzieci się gdzieś udzielali. To jest też warto taką mieć wskazówkę, że nie wiem, no studia jakieś ajseki, koła, zainteresowań, coś dodatkowego, nawet mogą być zajęcia z muzyki, ale wtedy to było i te osoby były aktywne. I ja też miałem tak, że chciałem to mieć i zacząłem takie właśnie rzeczy robić, tak jak dzisiaj opowiadałem w wykładzie tutaj, że 8 lat już jeździłem na giełdę, sprzedawałem rzeczy od gościa, który woził rzeczy z wystawek i zbierał, ja czyściłem i zarabiałem z marżą. Były później jakby takie handle, wiecie, były jakieś telefony, no to się szło, jakieś tam płyty i jakby takie rzeczy, które gdzieś jako dziecko szukałem, że na czymś jak widziałem, że można zarobić, to próbowałem to robić. To nie znaczy, że się nie traciło, ale taka żyłka do taki głód, że właśnie coś mieć, nie? A jak nie masz nic. I to chyba jest takie, jak ktoś powiedział, jeszcze dzieciństwo jest tym najlepszym czasem, że można powiedzieć, że jesteś rentierem na starcie, bo masz rodziców, masz niezależność finansową, bo masz chleb, jedzenie, spanie. I to jest naprawdę mega fajne miejsce, gdzie można coś zacząć, bo drugiej takiej okazji nie masz.
Dobra.
Jak pójdziesz na swoje, to już musisz zarobić, musisz mieć opłatę. Tutaj możesz robić co chcesz bez żadnych konsekwencji, więc myślę, że to jest takie fajny moment, żeby próbować.
Biznes Misja. Dzięki.
Dzięki.